Jak dusze czyśćcowe proszą o modlitwę, wizje błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich z kanału Światło dla Czyśćca. W głębi ciszy. Tam, gdzie kończy się ziemskie życie, a zaczyna oczyszczenie duszy. Istnieje miejsce pełne tęsknoty, nadziei i światła. To czyściec. Dla wielu dusz, ostatni przystanek przed spotkaniem z Bogiem. Miejsce, w którym dusza pragnie miłości, ale nie może jej jeszcze w pełni przyjąć, dopóki nie zostanie oczyszczona z tego, co ją wciąż wiąże z ziemią. Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, niemiecka mistyczka i stygmatyczka, otrzymała od Boga niezwykły dar widzenia dusz czyśćcowych. Opowiadała, że często przychodziły do niej w ciszy, z twarzami pełnymi pokory i prośby. Nie mówiły słowami, lecz ich spojrzenie było modlitwą. Czasem widziała je w ciemnym miejscu, oświetlonym jedynie nikłym płomykiem. Płomień ten nie był karą, był znakiem obecności Boga, Jego światłem, które stopniowo oczyszcza. Emmerich widziała, że dusze proszą nas o jedno, o modlitwę. O jedno zdrowaś Maryjo. O jedno wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Mówiła, że dla duszy w czyśćcu nawet najmniejsza modlitwa jest jak kropla wody dla spragnionego. Każdy akt miłości, każde ofiarowanie cierpienia, każde westchnienie ku niebu może stać się dla nich światłem, które rozprasza mrok i przybliża je do Boga. Błogosławiona Anna często widziała, jak po modlitwie dusze rozjaśniały, jakby z ich twarzy spadał cień bólu, a zastępowało go światło radości. To światło było znakiem, że czyściec nie jest miejscem potępienia, lecz miejscem miłości oczyszczającej. Dusze te wiedzą, że czeka je niebo. Czekają tylko na naszą pamięć. Dziś, gdy słuchasz tych słów, możesz uczynić coś wielkiego. Pomódl się za dusze czyśćcowe. Może wystarczy jedno wieczny odpoczynek, może jedno Ojcze Nasz wypowiedziane z serca. Bo modlitwa to most, łączący tych, którzy odeszli, z tymi, którzy jeszcze idą drogą ziemi. Niech światło Twojej modlitwy stanie się światłem dla czyśćca.